Tak, witamy Was dzisiaj z niezbyt piękną pogodą, ale postanowiliśmy z czymś się ogrzać troszeczkę i idziemy na ramenik.
Witamy.
Zobaczymy, nikt z nas tego nie jadł. Znaczy, ty chyba raz jadłeś?
Ale to nie było pewnie to. Dzisiaj idziemy na taki normalny, prawdziwy ramen.
Tak.
Ja to się będę troszeczkę tak pewnie źle z tym czuł, bo tymi patyczkami za bardzo nie umiem operować, ale się może nauczymy.
Ja też nie, ale sobie poradzimy. Po prostu trzeba sobie radzić, trzeba się nauczyć. No, za, tak, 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 dokładnie.
I wszystkiego spróbować, jak najbardziej. Także zapraszamy na dzisiejszy taki krótki materiał w niedzielkę.
Także zapraszamy.
Na coś masz ochotę?
Tak, na ramen, ale biorąc pod uwagę, że nie znam się na tym zupełnie, to postanowiłem zdać się na obsługę. Tak po prostu.
No i to też ja tak myślę, że tak możesz zrobić.
Bo słuchaj, no skoro naprawdę nie mam co wybrać, po, poproszę o coś, co, czym się najem i co jest jakoś klasyczne, no tyle. Żeby wiesz, spróbować.
A ja to powiem tak, że kompletnie nie wiem, co tutaj jest, nie znam się na tej kuchni, nie wiem, z jakiego to kraju, no nie pytajcie się, może...
Z Japonii.
No, Japonii. <laughs> Dobra, już wiem, z Japonii, no niech będzie. Nie, ja zrobię dzisiaj takie losowanie, wybiorę sobie to, wezmę z jakąś przystawek, byle jaką na, na oślep i sprawdzę, czy to dobre. No, nie wiem, nigdy nie próbowałem.
Świetny plan.
Taki jest mój, mój dzisiejszy plan. Skoro jesteśmy ramen base, no to będzie taki mój base. To, to, to i to wszystko.
To, to jest, to jest dosyć ciekawe wyjście, tylko nie wybierz tego, co ja.
No ja nie wiem, no Zale zależy, słuchaj, gdzie palec poleci, no.
No to może poczekaj. No to może, może poczekaj na to, aż ja wybiorę, żebyś po prostu losował coś innego.
To może ja wylosuję. Dobra, okej, to losujemy.
No to losuj.
Co? To? Asa, Asakusa, nie wiem jak to nawet się...
Dobrze, to z papryczką jedyna.
To coś z papryczką jest, nie?
Sekundę, okej.
Czy to będzie ostre? Nie wiem, nie wiem.
Dobra, to akurat tego bym na pewno nie wybrał.
Będę, będę królikiem dzisiaj doświadczalnym na różne te.
Tak, dokładnie.
Najwyżej nie zjem, pójdę się dopchać jeszcze gdzieś na Czeburekę, niedaleko Galeria Jurowiecka, także gdzie miuzę spróbuję najwyżej.
Dobra, a przystawkę?
E, przystawek jest...
Też losujesz? No.
Sza, Sharingepal, co to jest? Idealny zestaw do dzielenia się. Chrupiące mięso i warzywa gyoza. <laughs> Ale jej.
Spoko.
E, delikatne krewetki w panko, jajko w panko oraz chrupiący kurczak podawane z dwoma sosami. To może słuchaj na pół. O.
To brzmi naprawdę ciekawie.
To my to, to my, to my na pół zrobimy.
No, no ja wezmę pierożki i tyle.
No i dobra. Okej.
Ja zamówiłem za namową tonkotsu ramen, ale od razu powiem, że będę kaleczył to, co jest w tych nazwach, bo nie mam zielonego pojęcia, jak to w ogóle wymówić. Jakieś shoyu ter, nie wiem, olej nagi, karkówka, szpinak, no to przynajmniej wiem.
Będziesz jadł nagi olej.
Dobra, nagi olej, karkówka, szpinak, przynajmniej wiem, co to jest. Dymka, jajko, nori i olej maju, nie wiem, coś takiego. No zobaczymy. Pan mówił, że bardzo dobre, że, że to lubi. I jako przystawkę wziąłem gujozę wieprzową. To są miękkie pierożki z wieprzowiną, delikatnie gotowane i podawane z esencjonalnym bulionem dashi. Tradycyjny smak Japonii, najlepszy w daniu. No zobaczymy. W każdym razie to jest dla mnie coś nowego. Sprawdzimy.
A jesteś zadowolony z tego zamówienia?
Do, do, dowiem się, jak zjem. <laughs> Na razie czekam.
No to czekamy, no. U mnie wiadomo, bo ja losowałem, to już mówiłem.
Czekamy. Tak.
Będzie nauka jedzenia patyczkami.
Kiedyś w miarę mi to dobrze szło, ale dawno nie jadłam.
No, ale to widzisz, ty jadłeś kiedyś dobrze. Ja to nigdy nie lubiłem tymi patyczkami, bo ja poproszę sztućce. <laughs> Oddaj to, to jest moje.
Znaczy ja też mam łyżkę, bo przypuszczam, że inaczej się tego nie da. Ale tutaj zaraz Justyna będzie nas szkolić, jak, jak się tego używa. Bo ja już nie pamiętam po prostu. Tak bardzo dawno. Pokaż łapki. A, to pierożki. Proszę. Dziękuję.
To jest? No, a.
Dobrze trzymam?
No ja wiem, czy dobrze trzymasz. Nie mów, nie mów mi, bo ja, ja, ja nie wiem, ja się na tym, ja się na tym naprawdę nie, nie, nie znam.
Dobra, na razie nie będę się wygłupiał. Na, na razie się nie będę wygłupiał, spróbuję po prostu tak jak pan ee, rosołku spróbuję, bo podobno jest świetny.
Tak jak rosołek.
Ale ciekawy smak. Naprawdę smaczne, to od razu mogę powiedzieć. Powiem tak, już sam smak rosołu, nie i nie spodziewałem się, że będzie bardziej takie orientalne, coś, czego nie będę jakoś w ogóle potrafił do, do niczego przypisać, ale nie, to jest, jest rosół, no nie, jest spoko, tylko bardzo, bardzo intensywny w smaku. To nie ma porównania z tym, co raczej się robi samemu, mimo że lubię swój rosół, ale to jest zupełnie coś innego. Czuć ten liść nori yy, mocno przebija w smaku.
Cena czterdzieści pięć złotych.
Powiem tak, że spodziewałem się, że będzie nawet drożej, więc nie jestem jakoś przerażony tą ceną. Zresztą nie jadam tego na co dzień, więc nie widzę problemu, tak? Szczególnie, że trzeba czegoś spróbować nowego. Dobra, powygłupiałem się, mam łyżeczkę, no nie? Ale muszę się nauczyć tego, tak? Zobaczmy, jak to jajeczko. No nie wiem w ogóle, jak to chwytać.
No, powiem szczerze, że nie pamiętam. Wiem, że się trzymało. Tak, tak. Dobra, chyba mam.
Najwyżej spadnie. <laughs>
Najwyżej spadnie, dlatego będę na, nad zupą jadł bezpośrednio. Popatrz, jajeczko takie e, półpłynne.
No.
Wygląda nieźle. Jajko jak jajko. Bez dodania czegoś do tego to trochę słabo. Ale już do tego całkiem pasuje. Ale mogło być lepiej. Jakaś zielenina. Nie wiem nawet, co to jest.
Jakiś mięcho tam masz jeszcze.
Mm.
No, plasterek wędlinki.
No jest, jest, jest. Właśnie tak się zdziwiłem. Jest karkówka, ale strasznie cienko pokrojona. Obadaj, tak to wygląda. Dobra.
Mhm. Próbuj, próbuj, próbuj pan.
Spróbuj. No, strasznie nieduży ten kawałek, no nie? Ja spodziewałem się, że skoro nie możesz sobie tego począć, to będziesz miał coś takiego, co bez problemu sobie naraz weźmiesz do ust.
No tak.
Mm.
Będę musiał jakiś...
Bardzo dobre. Ma ten cały posmak tego całego bulionu. Mm. Dobre, bardzo dobre. No i został maka makaron, którego nie potrafię chwycić. <laughs>
<laughs>
No,
Dobra, nie wygłupiaj się, bierz tam łyżkę, kurde tam. Widzisz? Też będzie ciężko. No bo tu są te pałeczki po to, żeby go chwycić, nie?
no właśnie. Dokładnie, tylko tyle, że, że jak jeszcze potrafiłem sobie poradzić z czymś prostym,
<laughs> I teraz... O, to, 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 to.
Tak, ja tak, tak robiłam. Napryskało mnie w twarz.
no,
<laughs>
tak, w porządku.
Mam tutaj japońskie piwko zero. Trzeba też spróbować. Ale Micha to jest, no powiem ci, że taka solidna porcja jak, jak dla mnie. Trochę tutaj już zaczyna się ścinać. Ale...
Nie, to mi się wydaje, że to tak po prostu cały.
Uuu, panie. Nie wiem, co to jest. A, bo tu mamy jakieś tam e, tere orzechowe. O, tutaj wam napiszę, bo ja już język dzisiaj pogubiłem od tych wynalazków dziwnych. No niestety.
Mówisz, wystarczy, wystarczy, że ja ciebie idiotę zrobiłem, próbując to przeczytać.
<laughs> Tak. Nie, ja nie dam rady takich rzeczy, kurde. Dla mnie to musi być schabowy, solidnie, z ziemniakami, kilogramów i tak dalej i jest dobrze. Dobra, spróbuję tego. Taki bardzo dziwny, intensywny zapach. Nie wiem, co to jest, ale...
Nawet nie mam pojęcia, do czego to porównać, wiesz, bo... Ale czuję pikantność pod koniec. Taka, tak fajnie rozgrzewa ta pikantność. Tutaj coś tam już kuje, nie? Aż okulary mi zaparowały.
No ty, ty wybrałeś jedyne danie, które miało papryczkę narysowaną.
To to chyba... To to mają, to to chyba są te orzechy, coś tam, coś tam.
Mhm.
Ale to ładnie pachnie. Mmm. Ty, brak mi słów jest.
No bardzo smaczne to jest ogólnie to jedzenie to.
No, brak mi słów to jest... Nie wiem, co, co powiedzieć nawet. Pierwszy raz coś takiego pierdzieliłem. Ja tam się nie będę wygłupiać, powiem szczerze, nie umiem tymi patyczkami sobie radzić. Nie było nigdy okazji się nauczyć. Ja schabowego nie będę jadł patyczkami, czy tam mielonego, nie? <laughs> Nie wiem głupio.
Tak, znaczy gdybyśmy wiedzieli, że tutaj będziemy akurat dzisiaj szli na ramen, to ja bym sobie potrenował tego, spróbował wcześniej, ale też nie miałem pojęcia.
Jajeczko dobre, dobre. W ogóle te smaki takie połączenia innych na nas się patrzą. <laughs> O tam o. Ale mamy coś tu jeszcze? Oprócz tego makaronu?
Masz cebulkę chyba po, pra- po, po, po twojej prawej, tak, po twojej prawej.
No jest cebulka, jest jajko. O, co to to jest? Też cebula?
Czerwona i biała, no. Jaka mina.
Mina, bo mam kibiców po prawej stronie. <laughs>
Przepraszam, czy tutaj wszystko smakuje?
Tak.
Bardzo, super.
Dobra.
Bardzo, bardzo, bardzo dobre.
Od razu cieplej się zrobiło.
Dobra, to nie tylko nie przeszkadzam, smacznego.
No co?
Nic nie powiem.
Nic nie powiesz, bo na razie nie wiesz, co powiedzieć.
<laughs> Nie. Nie wiem, nie, ale to jest coś, co rozwaliło cały mój system
Widzisz, a tak bardzo się wzbraniałeś, żeby pójść na ten ramen.
smaku. Wolałbym to do domu zamówić. <laughs> Niż tego, ale tu patrz jakieś...
Pociął makaron nożyczkami i zjadł łyżką, tak?
Ty, no tak, no ewidentnie pyk, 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 żeby to, wiesz, nie było inaczej.
<laughs>
Pokaż mi ten zestaw. Czy ktoś mi może powiedzieć, jak to się obsługiwuje?
Wiem, że na pewno chwytasz e, jedną pałeczkę tak jak e, długopis, a drugą pomiędzy palce, żeby i ruszasz tylko jedną. Najpierw przełam to na pół. No trochę siły, nie, nie wygłupiaj się. No trochę dalej, bo jak ty chcesz to jeść?
O,
No.
mówisz tak?
Ty tylko jedną ruszasz. Bo u mnie tam teoria jeszcze względnie, gorzej z praktyką. <laughs>
Powiedzmy, że jako tako mi się udało. Ale już się gubię, no.
No gubisz się, gubisz. To korzystaj z łyżki. Następ...
O, o, patrz, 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 patrz.
Na, na...
Mam jajko.
I, i obiecujemy, że na następnym razem będziesz umiał, tak? <laughs>
Dobre.
Nie. Jedno co powiem. Bardzo, bardzo mnie to smakuje. Pierwszy raz w życiu coś takiego jem. Ale no trzeba byłoby spróbować. No, nawet mogę polecić.
No mi też bardzo smakuje.
Ramen, który mi naprawdę smakuje.
No.
<laughs> Jedziemy dalej.
A dasz, dasz radę jeszcze, bo jestem taki pełny po tej misce.
E, no, trochę mi nawet patyczkami wychodziło. <laughs> Ty, jestem najedzony, znaczy na początku tak, ale taka jedna miska to jest aż, aż.
Na ko- znaczy no na koniec już nie było tak źle, na początku było strasznie, no nie? No.
No ale dobra, mamy tutaj jeszcze trochę przystawek.
No nie, nie.
Sharing plate, nie pytajcie mnie, co to jest, tutaj będzie rozpiska, Stara, postaram się to dla was jakoś rozpisać. Krewetki, kurczak, jajko i coś jeszcze, nie wiem, co to jest. To chyba cebulka chyba będzie. O, wiem, takie od razu weszło. Dobra, nie wiem, co to jest. Jakiś pierożek, coś.
No pierożek, pierożek.
Nie wiem, naprawdę nie wiem, co to jest. Takie to jakiś z czymś, no.
Pierożek co to było? Tam pewnie masz napisane, co to było.
Dobra, jeszcze coś to było. Już tego nie ma. To chyba będzie kurczak po mojemu.
No, też mi się tak wydaje.
Soczysty, fajny. Taki kotlecik, no. <laughs> Ale cebulka jest dobra. To jest fajne. No i to jest kreweta. Krewetki bardzo lubię. Mm. Dobra.
Bo to krewetka, to jak ma być niedobra?
Panierce. Mm. To to podejrzewam, że będzie dobry sos do tego. Szału nie ma, dupy nie urywa.
Czyli co, tylko ramen tak ci podszedł. No i zostało ci w sumie jajeczko tylko.
No właśnie się muszę zapytać, chcesz jajeczko czy nie? Na pół, ale ma fajną skorupkę. Trzeba, trzeba je może.
No mówię szczerze, że to wygląda naprawdę ciekawie. Frejera.
W ramenie to jajeczko mi bardzo dobrze podeszło.
No.
Tutaj?
No jajko w panierce, tak? Po prostu.
Szału nie ma. Ładnie to to wygląda, ale dla mnie to jest średnie.
Nie spodziewałem się, że tak naprawdę dostanę drugą zupę, kurde, ja już jestem najedzony po tym pierwszej. A tutaj spójrz, że to jest naprawdę spore danie. Tak się wydaje, że wcale tego mało nie jest, no nie? Najpierw spróbuję tego bulionu, bo jestem ciekaw tego. Dobrze, że mam wszystkie narzędzia potrzebne. No zupełnie inaczej smakuje niż poprzedni. Ten bardziej przypomina taki, wiesz, tradycyjny, no nie?
Mhm.
Jest smaczny.
Ale bardziej taki wołowy, tak?
Mhm. Ale, ale smaczny, naprawdę taki e, dosyć intensywny, ale że wiesz, nic w porównaniu z tym, co jedliśmy przed chwilą. No i cały pierożek.
Z truskawkami?
Mhm.
<laughs>
Nadzianką. Podobne do tego twojego, co ty miałeś. Oj, to jest mięsko, no nie? Zresztą akurat mi się rozpadło, więc może dobrze pokazać.
No, coś podobnego.
No bardzo podobnie, bo ja jeszcze wcale bym się nie dziwił, jeżeli to będzie te same nadzienie, tylko troszeczkę inaczej podane.
Mnie też, też.
Bo twoje były zapieczone, a moje po prostu pływają w tym.
Mhm.
Ale są smaczne.
Tylko problem polega na tym, że już jestem zwyczajnie najedzony, tak, że, że, po, że te, po, po, po tym pierwszym kurczę, to, to dlatego jest naprawdę dużo.
Chyba. Może słuchajcie, było trzeba zacząć od przystawek, z przystawki popróbować i ramenem sobie się dojeść. Wtedy to może te smaki by były dużo inne, bo teraz jak ja dostałem petardę wielkich smaków, to te przystawki to nie były dla mnie takie czymś wybitnym, czymś dobrym.
Prawdopodobnie właśnie to tak jak mówisz, no to już dostałeś te główne danie, jesteś najedzony, to już zupełnie inny odbiór. No i główne danie przede wszystkim ci bardzo smakowało, tak? A tutaj masz po prostu, no przystawki, no przystawki do przystawki, no nie wiem, co dużo gadać. Ale powiem, że to mi smakuje. Za dwadzieścia złotych moim zdaniem warto, jest smacznie, nie ma co narzekać. Tylko tyle, że nie polecam brać tak jak ja jednego i drugiego, bo to jest po prostu za dużo.